Moje okno. Cisza w chaosie. Pamiątka. Jeżeli kiedy płatne serca dzwonów leniwo zadrżą, echo porwie jęki i do wesołych rzuci je salonów, ty westchnij, smutek uzalotnia wdzięki. A jeśli karta będzie pogrzebowa, po rogach ulic czernić się z nazwiskiem, ty odwróć oczy, wraz podąży nowa, oczekiwanym ciesząc widowiskiem. A jeśli w cmentarz się zapuścisz głuchy, ku ziemi czoło chyląc zamyślone i zerwiesz listek, niźli będzie suchy, pamiętaj, proszę, przegrać go w zielone. Kto wygra, niech ci te powtórzy słowa, dla jakich miałem nieprzyjaciół wielu. Nie szukaj świata, kochaj i bądź zdrowa, a za umarłych módl się po weselu. Prócz ciemnych piekieł, czyśćca półciemności i blasku niebios, ach, ziemia jest jeszcze. Wirgili w pierwszych znajdzie dość grzeczności między siarczyste z tobą chadzać deszcze, kochanka dawna w drugim cię popieści. Ale na ziemi tu, ziemi boleści, któż, jeśli prawdy zimne ściśniesz dłonie i za czymkolwiek bądź pobieżysz innym, mniej chłodnym, w bardziej ponętnej koronie, mniej opuszczonym, łzawym, choć niewinnym? Nikt, bo przyjaciel z tobą być przestanie, gdy smutnym będziesz, to jest niepojętym, a mówię smutnym, nie w Ofelii stanie, lecz nieszczęśliwym prozą i rozpiętym na jakim krzyżu nieciosanym z drzewa, którego okiem nie tknąć ani dłonią.
nad którym karta z pismem nie powiewa, pod którym jeźdźca z krwawą nie ma bronią. Nikt, bo dziewiczy duch nie będzie z tobą, odpókiś wnętrzną pokalany żałobą, odpóki staniesz się, co bardzo dziwna, dwuświetnym duchem, a jedną osobą. Odpóki gałęź nad tobą oliwna, przed tobą kosą chadzać będą wszędzie, a śmiechom pieśni dodzwaniać łabędzie. Litość. Gdy płyną łzy, chustką je ocierają. Gdy krew płynie, z gąbkami pośpieszają. Ale gdy duch wycieka pod uciskiem, nie nadbiegają pierwej z ręką szczerą, aż Bóg to otrze sam piorunów błyskiem. W ten czas dopiero.